Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski. Mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia i wysłuchania astrologicznego raportu na ten ostatni tydzień listopada. Czas niezwykle ciekawy, niezwykle ważny. Dzieje się mnóstwo, mnóstwo rzeczy, które wymagają komentarza. Jeden z najważniejszych miesięcy nie tylko tego roku, ale może nawet w skali wielu lat, ze względu na niesamowite figury, jaką jest bisekstyl. Mówiłem o tym w zeszłym tygodniu. Bisekstyl, połączenie trzech planet pokoleniowych, które tworzą taki piękny, niesamowity trójkąt. I specyfika tego układu polega na tym, że jak coś dotknie jednego z tych ramion tego trójkąta, to wszystko rezonuje, czyli planety tworzą od razu całą serię aspektów. No i takie rzeczy działy się w zeszłym tygodniu, dzieją się w tym. Bardzo ciekawy czas, pełen niezwykle istotnych zdarzeń, fascynujący czas, który nie wolno nam zmarnować. Warto różne ciekawe rzeczy robić, uczyć się, rozwijać, poznawać swoje potencjały, zdobywać wiedzę, iść do przodu, bo to naprawdę super niezwykła, niezwykły moment. We wtorek, no dzisiaj tak jeszcze może nie odczujemy pewnych rzeczy w sposób istotny, ale no niektóre będą odczuwalne nawet w skali tygodni. Dlatego, że mimo że we wtorek idealnie wypada kwadratura Jowisza z Eris, czyli planety pomyślnej, jaką jest Jowisz, z agresywną, e, lubiącą sprzeczki, kłótnie, spory, konflikty Eris. I ten aspekt oczywiście, no, on będzie odczuwalny, no, jest odczuwalny i był w skali, no w zasadzie można powiedzieć tygodni prawie, że. Więc to nie tylko, że wtorek, więc cały na pewno tydzień e, będziemy go odczuwać. Co to za aspekt? Co on przynosi? Przede wszystkim przynosi taką tendencję, jak to z Jowiszem, do nadmiarowości, że Jowisz lubi przesadzać, lubi przeginać pałę, jak to mówimy kolokwialnie. No a w kontekście Eris, czyli tej jej natury konfliktowej, spornej, dyskusyjnej, to może być po prostu coś, co bardzo silnie pobudza nas do różnych działań takich, wykracz-, wy-, które powodują, że wychodzimy ze strefy komfortu. Czyli zaczynamy robić rzeczy nietypowe dla nas. Zaczynamy się zachowywać w sposób niekonwencjonalny, czasami dziwny, trochę szalony, zwariowany. Taki mm, pozbawiony rozsądku i rozwagi, ale taki trochę bardzo, no byśmy powiedzieli, yy, buńczuczny, szalony, ekscentryczny, dziwaczny. Yy, więc to będzie odczuwalne, może nawet jeszcze w kolejnych tygodniach grudnia też. Ale ważne jest to, co się dzieje tak bardziej bieżącego, czyli koniunkcja Merkurego z Wenus. Te planety lubią się, znają się, planety indywidualne, Merkury komunikacja, Wenus przyjemność, zabawa. Spotkanie tych dwóch planet, co się zresztą dość często zdarza w ciągu roku, z reguły trzy razy, Więc te planety, czasem nawet pięć, te planety będą wspierały nasze twórcze procesy. Kontakty z ludźmi, rozwój umysłu, naukę, zdobywanie informacji, nawiązywanie nowych znajomości, nawiązywanie nowych przyjaźni. Będą wspierały związki partnerskie, relacje uczuciowe, ale też i bardzo będą pomagały w negocjacjach biznesowych, na polu umysłowym, naukowym, politycznym. Wszędzie tam, gdzie potrzebne są różnego rodzaju działania oparte o mm, e, współpracę, współdziałanie, e, porozumienie, e, szukanie kompromisów, szukanie dobrych relacji, dobrych więzi. Więc to na pewno będzie bardzo ładnie działać, ale nie tylko we wtorek, bo we środę mamy kontynuację. Wenus w trygonie z Jowiszem. Wiemy, obie planety w astrologii są uznane jako tak zwane benefiki, planety dobroczynne. Jowisz i Wenus, i to jeszcze w harmonijnej relacji. Bardzo piękny aspekt, bardzo fajny, bardzo sympatyczny. Więc ta taka integracja, popatrzcie, mamy nie najlepszy czas w naturze, dosyć zimno, ponuro, nieprzyjemnie, ta, ta przedzimie mówimy. I te, taka pogoda, która tak szaleje, różne dziwne rzeczy robi, niefajne. A tu mamy takie naprawdę sympatyczne aspekty, co by sugerowało, że nie należy się tak bardzo tylko nastawiać na to, że jak pogoda jest kiepska, to i nasze nastroje będą złe. Nic takiego. To jest świetny czas, bardzo dobry moment na rozwijanie naszych twórczych potencjałów umysłowych, kontakty z ludźmi, robienie ryzykownych rzeczy, trudnych, ryzykownych, które się ich boimy, czyli wychodzenia z tej strefy komfortu, o której wspomniałem, bo może nam to pomóc, przełamać swoje lęki, opory, blokady, kompleksy, różne niewiarę w siebie, różne negatywne przekonania, które mogą nas dręczyć, wszystkie zachowania, które blokują nasz rozwój, nasze potencjały twórcze. Świetny bardzo moment. W piątek, po czterech miesiącach, Saturn wychodzi z ruchu wstecznego, przechodzi do ruchu postępowego. Saturn, już wiemy, wędrował trochę przez Barana, no i cofnął się do Ryb, gdzie wędrował przez dwa i pół roku. No więc wrócił do tych ryb, no i jeszcze w retrogradacji, więc te wszystkie saturniczne rzeczy, blokujące, obciążające, zwłaszcza psychikę i podświadomość. Wielu z Was mogło, mogło odczuwać bardzo nieprzyjemne stany psychiczne, dyskomfort emocjonalny, poczucie wyczerpania nerwowego. Ten Saturn cofający się w tych rybach, oczywiście nie u każdego, wiadomo. To jest tak, że no, zwłaszcza u tych, którym gdzieś tam poruszał, na przykład Słońce, ascendent, Księżyc, jakieś ważne elementy, albo przechodził przez jakiś dom. No ale generalnie wiele osób mogło odczuwać coś w rodzaju takiego dziwnego stanu zdołowania, zmęczenia, znużenia, przygnębienia. No i ten aspekt, znaczy aspekt, no, to przejście Saturna do przodu bardzo, bardzo pomoże nam, yy, no po prostu tak nabrać wiatru w żagle. Oczywiście jego Jego ruszenie do przodu też będzie oznaczało, że wrócimy do różnych problemów, którym trzeba stawić czoła. Ale wiecie, lepiej zajmować się czymś konkretnym, lepiej coś robić niż myśleć o tym. Myślenie o problemach to niczego nie rozwiązuje, niczego nie załatwia. Robienie z problemami czegoś, nawet jeśli dostaniemy po dupie, zaliczymy jakiegoś zonga, zaliczymy jakąś porażkę, okej. Czasem się w ryj też dostaje, że tak się tak kolokwialnie wyrażę, od życia. Ale ważne jest, żebyśmy szli do przodu, żebyśmy się nie cofali. W sobotę kolejna zmiana kierunku biegu planety. Merkury wychodzi po trzech tygodniach z ruchu wstecznego, przechodzi w ruch postępowy, czyli będzie to zauważalne. Nie dość, że Merkury był ostatnio w bardzo fajnych aspektach, bardzo dużo się z nim pozytywnych rzeczy działo, to jeszcze teraz rusza do przodu, naprawdę. No lepszego czasu na naukę, na wiedzę, na komunikację, na informacje, na zdobywanie informacji, na poszerzanie swoich horyzontów mentalno-umysłowych, no po prostu trudno sobie wyobrazić. Jest to wyśmienity czas. Wyśmienity czas na stymulację intelektualną, na nowe, ciekawe, inspirujące informacje i wiedzę. Warto bardzo ruszyć do przodu. W niedzielę też kolejne ciekawe rzeczy. Wenus znajdzie się w opozycji z Uranem. Wenus, którą wiemy, że jej natura to zabawa, przyjemność, miłość, seks, przygody, yy, kultura. Wchodząc w opozycję z Uranem, ta Wenus będzie miała bardzo takie kontestacyjne nastawienie do życia, do różnych rzeczy, które nam się wydawały stagnacyjne, zwyczajne, przeciętne. Czyli to będzie sprzyjało na przykład pobudzeniu związków, które wpadały, popadły w stagnację. Będzie to szansa na obudzenie się różnych twórczych aspektów u osób, które mają wrażenie, że nie wiedzą, co dalej robić ze swoim życiem. Będzie to miało pozytywne konsekwencje w obszarze komunikacji, informacji, relacji, interesów. Dodatkowo Wenus wejdzie w trygon z Neptunem, czyli z planetą, która jest podobna do niej. Przecież wiemy, że Neptun to wyższa oktawa Wenus, czyli to jest ta Wenus na wyższym poziomie. Więc te, ta bardzo piękna relacja tych dwóch planet obudzi w nas miłość bezwarunkową. Bardzo piękny czas dla miłości. Kto to powiedział, że listopad musi być smutny, depresyjny? Nic z tych rzeczy. Ludzie, jest wiele osób, które uwielbia ten czas, bo to jest twórcze, piękne doświadczenia, poezja, wiersze, książki, literatura, fajne seriale, inspiracja, poszukiwanie wiedzy. No i jeszcze na dodatek ta Wenus, która no, no nie najlepiej jej szło, bo była w Skorpionie, wchodzi do Strzelca. Wchodzi w znak Strzelca, znak dla niej korzystny albo co najmniej neutralny. No i wychodzi ze znaku swojego wygnania, w którym była przez kilka tygodni. Więc to na pewno dobrze zrobi tym wszystkim, którzy mieli poczucia szarpaniny, zmagań emocjonalnych, huśtawek. Więc to bardzo dużo da, bardzo piękny, fajny czas. Wykorzystajmy ten ostatni tydzień listopada, ile się da. A jak wykorzystujemy ten czas, to zerknijcie przy okazji do sklepu na solarius kropka p l.
gdzie e, trwa przedsprzedaż na horoskop na dwa tysiące dwudziesty szósty. Niebieska książeczka, wydaje ją dwadzieścia siedem lat. Kolejna edycja. Niesamowity rok, fascynujące zdarzenia. No po prostu mega niesamowite rzeczy się będą działy. Zapraszam. A jak już kupujecie, fizycznie do Was dotrze w Mikołaja, czyli ci, którzy zamówią w przedsprzedaży, dostaną na Mikołaja w pierwszym rzucie. A jak już zamawiacie, warto do, dorzucić do tego astrokalendarium na dwa tysiące dwudziesty szósty, unikalną zupełnie moją yy, yy, produkcję. A, yy, a przy okazji może jakąś fajną książkę, karty tarota, bo to dobry, fajny czas. Wo, no, jeżeli już mówimy o wróżeniu i kartach, wieczór wróżb andrzejkowych w piątek. W piątek będzie mieć miejsce, ostatnia okazja, żeby się zapisać i ilość miejsc ograniczona. Wie-, wieczór wróżb andrzejkowych w piątek od osiemnastej do dwudziestej drugiej, cztery godziny fantastycznej zabawy. To jest rodzaj treningu, zabawy, przygody. Nie tylko z wróżeniem, to jest trening umysłowy, tak na prawdą sprawę. Ja y, bardzo zapraszam tych wszystkich, którzy się zajmują tarotem, wróżki profesjonalne, y, ale również i tych, którzy chcą się pobawić, albo jeszcze nigdy w ogóle nie wróżyli. Zobaczycie, jakie to jest fascynujące doświadczenie i przygoda o charakterze takim umysłowo, intelektualno, duchowo, rozwojowym. Bardzo fajne doświadczenie. W piątek zapraszam, ostatnia okazja, żeby się zapisać. Zapraszam serdecznie. No i właśnie, Black Week startuje dzisiaj. Fantastyczny tydzień z różnymi znakomitymi ofertami. Zapraszam serdecznie do sklepu na solarius kropka p l, zwłaszcza jeżeli chodzi o kursy, kursy astrologii oraz kurs tarota. W znakomitych cenie, znakomita okazja. Kursy, kurs astrologii podstawowej, partnerskiej, elekcyjnej, astrologii medycznej, wędrówka z horoskopem po mapie. Cała fantastyczna wiedza astrologiczna. Dla Was w zasięgu za fajną cenę. Zapraszam serdecznie. Świetna okazja. Dużo w długie jesienno-zimowe wieczory możemy popracować z astrologią, dowiedzieć się czegoś. Zajmuję się astrologią trzydzieści pięć lat, więc macie doskonałą okazję zgłębiania tej wiedzy. Black Week do niedzieli, do północy, świetna okazja. Kursy. Oczywiście zapraszam również i astrokalendarium, i horoskop na dwa tysiące dwudziesty piąty. Widzimy się w sobotę na astrologicznym komentarzu tygodnia.